Witajcie. Dzisiaj kolejne spotkanie z kuchnią francuską. Dzisiaj idziemy jeszcze dalej, moją mapę muszę Wam pokazać ponownie. Byliśmy nad Loarą, tak? Jeszcze były wina. A teraz idziemy na północ od rzeki i mamy przed sobą gigantyczny region, gigantyczny, który tutaj nie mieni się kolorami, ponieważ win się tam praktycznie prawie nie produkuje. Chociaż nad samą północą Loary znajduje się region zwany Wandeą i tam jest Muscadet sur lie. Jeśli chcecie dobre wino do owoców morza, to właśnie nie Muscadet, tylko Muscadet sur lie. Na poduszeczce wino produkowane na moszczu. Nie sam sok, tylko część tego moszczu bez skórek się zostawia i pozwala się tej fermentacji dawać taką niezwykłą głębię. To są wina bardzo owocowe, jednocześnie leciutkie i wspaniałe do owoców morza i ryb. Ale dzisiaj opowiemy sobie o Bretanii. Region, który kocham, lubię, byłam tam wielokrotnie i pojechałabym jeszcze wiele razy i za każdym razem chyba to samo przeświadczenie, że szkoda, że historia nie była tak łaskawa dla Galów, że wszędzie, gdzie byli, zostali jakoś podbici i jakoś zmienieni przez te inne napływowe kultury, bo Bretania jest takim miejscem, gdzie ta kultura walijska jest, ta kultura galijska jest po prostu wspaniała. Zostawiła po sobie wielkie ślady z VI, VII, VIII wieku po lasach rozsiane romańskie rotundowe kościółki, które kiedyś były kościołami parafialnymi lub kościołami monastycznymi. Wielkie opactwa, wcześniejsze niż chrzest Polski, choćby w Galwinek. Są wspaniałe miejsca, które po prostu, ponieważ region jest wielki, jest jednym z największych regionów Francji, z dużą taką niezależnością podchodzący do siebie. Są trzy regiony we Francji, które charakteryzuje absolutna unikalność, czyli one nie są scentralizowanym francuskim typem bycia Francją. To jest Alzacja, o której już rozmawialiśmy, Korsyka, na której jeszcze nie byłam, ale bardzo pragnę się wybrać i z pewnością pojadę, i Bretania właśnie. Więc mówiąc o kuchni Bretanii, trzeba pamiętać o całej tej historii, głębokiej niezależności językowej, kulturowej tego miejsca, głębokiej ranie zadanej temu miejscu przez rewolucję francuską. Mówię o tym, co się stało w Wandei. Kto nie słyszał, niech poczyta. Tego się we francuskich szkołach nie uczy.
O powstańcach Wandei, o tym, gdzie są ich groby, o co walczyli, dlaczego stanęli przeciwko armii złożonej w dużej mierze z Alzatczyków, którzy przyszli ich uczyć i cywilizować i pozbawić czegoś, w co bardzo wierzyli od 1000 lat. Nie mówi się w szkole i nie uczy się i nie rozmawia się. I żaden do dzisiaj prezydent Francji nie pojechał pochylić głowy na grobach tych ludzi, których zmasakrowano. Była to masakra w centrum Europy. Bretończycy to pamiętają i mają, to jest tak zwana męska przyjaźń, ja bym to określiła. Leszek Miller używał takiego sformułowania, męska przyjaźń, to co dzieje się od powiedzmy XI wieku między Bretanią a Francją. Nigdy nie było otwartej wojny. Było jedno polityczne małżeństwo bardzo istotne, które zakończyło się jakby utratą przez Bretanię pełni niezależności. No to nie było wyjścia, bo dynastie wymierały. I Bretania jest takim miejscem, które warto odwiedzić, również mając z tyłu głowy te wszystkie historyczne informacje, dlatego że wtedy więcej się rozumie to, co się tam widzi. Jest to region niezmiernie bogaty. Zawsze był, dzisiaj też jest. I jeden z nielicznych regionów, który jeśli jest bogaty dzięki rolnictwu, bo wszystkie regiony we Francji, które są bogate, są bogate głównie dzięki rolnictwu dzisiaj, jest też bogaty dzięki morzu. I zawsze był. To są producenci statków, producenci żagli, producenci lin, rybacy. I w związku z tym to jest takie miejsce, gdzie kiedyś było wystarczająco dużo pieniędzy i dzisiaj jest wystarczająco dużo pieniędzy. Ostatni taki epizod tej męskiej przyjaźni między Bretanią a Francją to są czasy de Gaulle'a, gdzie, i tu mówię bez ogródki, bo to porównanie jest bardzo adekwatne i przerozmawiałam z wieloma ludźmi, którzy przeżyli te czasy w Bretanii jako dzieci, gdzie aktywnie oduczano dzieci języka bretońskiego, które mówiły w domu, języka galickiego, do poziomu, jakim to się robi na Białorusi, czyli przymusem, biciem w szkole i wyśmiewaniem rodziców, dlatego że mówią słabo po francusku, a nie mówią po galicku. A mówią na co dzień po galicku, a nie mówią po francusku, czyli pokazywanie dzieciom ich rodziców jako prymitywnych. I powiem szczerze, że Ja jestem poruszona faktem, że język galicki wraca w Bretanii, aczkolwiek wraca w ramach szkolnictwa prywatnego. On nie jest, zresztą podobnie jak alzacki w Alzacji, to nie jest język, którego można się uczyć w szkole publicznej za państwowe pieniądze. Obowiązkowo niejako, dlatego że się tam mieszka, ale język wraca. Teraz kuchnia. <clears throat> Bretończycy byli zawsze ludźmi morza, bardzo niezależnymi. Mieszkali na półwyspie. Koniec tego półwyspu <laughs> nazywa się Finisterre, czyli koniec ziemi. Za tym mieszkają smoki. I mają swój świat. Świat swojej muzyki, czyli grają na dudach, swoich strojów, autentycznych strojów, które istnieją, specjalnych czepców, aczkolwiek te czepce wcale nie są takie stare. Najstarsze są z XVIII wieku i wtedy były takie malutkie. One się potem tak rozrastały monstrualnie. Pięknych koronkowych robionych. Mają świat, swoje imaginarium, swoje legendy galickie, które nie są legendami frankońskimi. W żaden sposób. Jakoś tam przenika ten ich galicki świat do całokształtu Francji kulturowo dzięki Asterixowi i Obelixowi, ale to by było na tyle. I na pewno są światem nieco innym albo poważnie innym niż lokalnie sąsiadująca od wschodu Normandia, ponieważ nie byli podbici przez Wikingów, ergo nie są Normanami, są Galami. I teraz to jest takie miejsce, które ze względu na swoje położenie i swoją geografię, w swojej kuchni korzysta z produktów bardzo lekkiej ziemi, bo to są piaski. Jak się ma piaski, to można uprawiać bardzo kiepskie zboże albo bardzo smakowite ziemniaki. One będą małe, bo ta ziemia jest wysoce mineralna, tylko po prostu jest lekka. Bardzo lekkie ziemie. Więc wspaniałe warzywa. Najlepsze karczochy chyba we Francji. Nie ma lepszych karczochów i to, że ktoś mówi, że właśnie tu w sklepie sprzedaje karczochy lub kalafiory z Bretanii, to jest oznaka najwyższej jakości. Niesamowite ziemniaki. To znaczy ziemniaki, które kosztują na ogół 5 razy drożej niż normalne ziemniaki, takie alzackie na przykład, z ciężkich ziem, gdzie są duże, eleganckie, ale smakowo, no cóż, a tamte są małe, ciemne, ale po prostu, no nie mówię, że jakby człowiek kasztany jadł, ale <laughs> jesteśmy blisko ze smakiem tej skrobi. Lekkie ziemie, czyli gryka. Jest lepiej posiać grykę niż zboże. Gryka wzejdzie i urośnie i da plon. I z tej mąki gryczanej, to jest bardzo ciekawe, <clears throat> oni nie gotują kaszy gryczanej i nie palą gryki. Nie jedzą czegoś, co my jemy z gryki najpowszechniej i co w gryce bardzo cenimy, natomiast mielą grykę na mąkę I niepaloną, świeżą grykę mielą na mąkę i z tej mąki robią naleśniki. Teraz naleśniki, czyli crêpe, to jest potrawa bretońska. Jeśli gdziekolwiek znajdują się we Francji, a znajdują się, nawet w Strasburgu jest takie miejsce, restauracje bretońskie, to to są kreperie. Krepy podaje się na słono, wtedy są właśnie z tej mąki gryczanej, lub na słodko, wtedy są z mąki pszennej najczęściej. Bretończycy bardzo długo, ponieważ nie mają <clears throat> dobrych zbóż, to są jedyni prawdopodobnie Francuzi, którzy nadal jadali sporo ciemnego chleba, sporo jęczmiennych placków, bo na tych, to tak jak u nas w górach, po prostu nie da się uprawiać pszenicy w sposób prosty, więc je się to, co jest, ale robimy z tego, co jest, coś fantastycznego. To jest blisko morza, więc jest też, podobnie jak na południu Wam wspominałam o soli morskiej, tak tu jest inne miejsce, skąd się fleur de sel pozyskuje. Ono jest, że tak powiem, ta sól bretońska jest nieco mniej słynna niż ta z południa, ale naprawdę ma swoje miejsce w kulinariach Francji. Z owoców uprawiane są masowo truskawki, bo to jest dobra ziemia na nie. I są na przykład takie miejsca jak Plougastel, że jak się powie, że jadłem truskawki z Plougastel, znaczy jadłem najlepsze truskawki na świecie. Z tych truskawek się tam robi likiery, desery, dżemy i tak dalej. I to wszystko jest sprzedawane ze specjalną apelacją. Nie da się powiedzieć truskawki jak truskawki. Są wyjątkowo aromatyczne, wyjątkowo intensywne i są bardzo duże. No właśnie takie truskawki przeszłości, wiecie, zanim truskawki zaczęły być w plastikowych koszyczkach. I tych truskawek z Plougastel ja w plastikowych koszyczkach w sklepach nie widziałam. Wspomniałam już, że z napojów najistotniejszy jest cydr. W kilku miejscach robiony, słynny. Z kilku miejsc cydr jest słynny, ale w zasadzie w każdej mieścinie ktoś robi cydr i na prasie te jabłka wyciska jesienią. Robi się cydr w domach. Te cydry bretońskie różnią się od polskich intensywnością, głębią. Te nawet najlepsze cydry, ja lubię cydry polskie, te spod Sandomierza, one są lżejsze, znacznie lżejsze i nieco słodsze. Natomiast te cydry bretońskie są bardzo wytrawne, bardzo głębokie, nawet kolor mają ciemniejszy. Sprzedawane są zatem na ogół w ciemnym szkle.
Bardzo polecam spróbować kiedyś. Moim zdaniem bardzo dobrze idą właśnie z takim posiłkiem polegającym na tym, który bywa podawany w najlepszych bretońskich restauracjach, bo najlepsze bretońskie restauracje są albo z owocami morza, albo są to kreperie. To jest właśnie podstawowy napój do krepów i podaje się go w dzbanie z takimi kubkami ceramicznymi. Pije się go z kubków, dobrze schłodzonym. Wiecie, można wyjść bez 80 euro z takiej restauracji, bo te krepy bywają te słone z piersią kaczki, z magret de canard, znaczy tego kaczora tłuczonego na foie gras, z owocami morza bardzo wyszukanymi, naprawdę z bardzo, bardzo, bardzo różnymi rzeczami w środku, które nie są tanie. Z foie gras, czemu nie? Więc warto mieć świadomość, że naleśnik naleśnikowi nierówny. To są bardzo kruche, bo te naleśniki z mąki gryczanej, one są robione na wodzie i z dodatkiem oleju, tam nie ma mleka, to jest zupełnie inne ciasto. Bardzo ciekawe, wychodzą bardzo, bardzo kruche. Także nie trzeba ich drugi raz odsmażać, żeby były kruche. Natomiast te pszenne to zależy od kreperii. Bywają też bardzo mięciutkie i pyszne w ten sposób. Z słynnych mięs, well, świnie się trzyma w Bretanii. I powiem szczerze, że właśnie dzięki temu, że to jest region rolniczo słabej ziemi, świnia sobie daje radę, natomiast krowy, nie trzyma się krów mięsnych, nie ma bretońskiej moim zdaniem rasy mięsnej, która dałaby dobre mięso, natomiast krowy mleczne. I to mleko przerabia się głównie, poza tym, że się je pije mleko, tak? Nie robi się serów. To jest bardzo ciekawe. To mleko przerabia się na dwa produkty regionalne, które jedno jest słynne i na całą Francję, więc masło. Bretońskie masło, zwłaszcza solone, to jest standard najwyższej jakości, jaka we Francji jest, jednocześnie powszechnie dostępnej, czyli jeśli mamy wybór, to nawet wielcy producenci nabiału, korporacje mleczarskie próbują robić produkty tylko z tego mleka. To coś jak u nas Suwalszczyzna. Także o, z tego mleka właśnie tam z Podlasia.
Tutaj jest ten sam pomysł, że to regionalne mleko daje taką śmietanę, z niej jest takie masło. Masło bretońskie solone jest słynne od stuleci i wykorzystywane w kuchni francuskiej jako absolutny delikates. Zaraz powiem, do czego jest wykorzystywane w kuchni bretońskiej. Natomiast drugim, znaczy są trzy lokalne produkty, powiedziałam, że dwa, a trzy. Drugim takim produktem jest karmel, słony karmel, który jest podstawowym dodatkiem do bretońskich deserów, czyli zanim przyszła Nutella, te naleśniki na słodko byłyby z tym słonym karmelem. Więc słony karmel sprzedaje się w słoikach, pudełkach i kartonach, w beczkach. Słony karmel, czyli próbujemy zakonserwować to mleko przez karmelizację z cukrem i sól. Bardzo pyszny jest słony karmel bretański i moim zdaniem bez porównania z wszelkimi innymi słonymi karmelami uzyskiwanymi gdzie indziej. I trzecim produktem, który jest właściwy wyłącznie Bretanii, nie spopularyzował się na Francję, ale to jest problem francuskich przewodów pokarmowych z produktami fermentowanymi. Ci z interioru sobie po prostu nie radzą z fermentowanymi produktami, powodują ich chyba biegunki. To jest le ribot. Otóż jest to właściwie nasze mleko kiszone, kwaśne mleko, produkt autentycznej, prostej fermentacji mleka. To można tam kupić w takich butelkach plastikowych bądź szklanych, w zależności od jakości sklepu i mleczarni. Smakuje troszkę gęściej, że się tak wyrażę, niż nasze zwykłe kwaśne mleko. Jakby ktoś ukwasił takie mleko od krowy prosto, o, to tak by smakowało. Bardzo to jest pyszne. I ja, będąc w Bretanii, codziennie rano bardzo chętnie, bo gdzie indziej nie ma. I trzeba sobie kwasić samemu. Jeśli chodzi o tą wieprzowinę, która tam biega i się ją hoduje, no je się to, co się je z wieprzowiny i nie jest to specjalna unikalność, tutaj żadnej specjalnej unikalności nie ma. Natomiast jest produkt, którego nie ma nigdzie indziej we Francji, jest też takim delikatesem, aczkolwiek ja się nie dałam do niego nigdy przekonać. Znaczy, jadłam kilka razy i pas. To się nazywa andouille i andouillette. Uzyskuje się to mniej więcej w ten sposób, że skórę świńską dosyć specjalnie się przygotowuje, a potem zwija w takie rulony na solono i tworzy się z tego rodzaj kiełbasy. Można ją jeść na zimno lub na ciepło. Mój mąż to uwielbia, dla mnie to śmierdzi chlebem. Ja po prostu nie mogę znieść tego zapachu, ale jak mówiłam już kilkukrotnie, mam wrażenie, że Francuzom ten zapach chleba nie przeszkadza. Czyli wieprzowina ma dla nich tak pachnieć i wtedy jest prawdziwa.
Więc mnie po prostu brakuje w tej wędlinie, nawet nie tego, bo ja bardzo lubię takie tam salcesony czy coś, żeby były te chrząstki, żeby była ta skóra. Ja nie mam problemu z tym, że to jest skóra, tylko no właśnie z tym zapachem, a on nie jest zabity żadnymi przyprawami, które zastosowano do produkcji. No i teraz <clears throat> niniejszym, skoro mamy już masło i wiemy już, że można robić karmel, to można robić desery. Poza tymi deserowymi naleśnikami, które no naprawdę w rozlicznych rodzajach są podawane, aczkolwiek ja właśnie najbardziej lubię te z karmelem słonym, bardzo są fajne. Nie ma serów, to się nie podaje z serami. Podaje się również taki zwykły krep z cukrem. To coś jak nasz chleb z cukrem, wiecie? Posmarować trochę masła na patelnię, położyć krepa, posypać cukrem, ciach, ciach, ciach i to jest właśnie to. Albo jeszcze zrobić go płonącym, tak? Czyli wprawdzie w Bretanii się z tego cydru nie destyluje kalwadosu, to trzeba do Normandii się udać, ale jakieś tam zawsze choćby inne l'eau de vie się pojawi i można podpalić troszeczkę z mocnym alkoholem i zobaczyć z rumem i zobaczyć, co będzie. To są ulubione krepy mojego męża na przykład. Z cukrem i na gorąco, palone, z flambé, tak? My wolimy z białym serem i rodzynkami albo bez rodzynek, ale na słodko, ale każdy lubi co innego. Są ciasta. Far breton, słynne ciasto, ale prosto do zrobienia. To jest coś w rodzaju naszej babki piaskowej, tylko w formie okrągłego ciasta, z okrągłej formy. Natomiast najsłynniejsze ciasto z okrągłej formy i w ogóle ciasto, i w ogóle najsłynniejszy deser bretański, najdroższy, jeśli chcieć kupić dobry, to najdroższy. Nie ma nic bardziej kosztownego lokalnie. Podawany zasadniczo wszędzie, aczkolwiek nie wszędzie dobry. Więc lepiej dowiedzieć się przyjechawszy, gdzie jest ta patisseria, gdzie kuign aman jest najlepszy. To jest właśnie kuign aman. Słuchajcie, to są warstwy ciasta. Dzisiaj się to robi z ciasta francuskiego. Kiedyś historycznie robiło się to z ciasta chlebowego lub no na ogół z takiego właśnie chlebowego ciasta. Są to warstwy ciasta przełożone masłem, tym słonym masłem bretańskim. To masło musi być słone i posypane cukrem. I warstwa za warstwą, i warstwa za warstwą. Dzisiaj się to robi z ciasta przypominającego ciasto na croissanty. Wtedy to jest takie trochę oszukane. Z ciasta francuskiego. Wtedy to jest trochę mniej oszukane. Piecze się to, aż ten cukier zacznie karmelizować. Czyli widzimy, że brązowieje poważnie. I wtedy przestajemy piec.
Ciasto jest bardzo drogie, dlatego że jeśli chce się uzyskać dobry wynik, to to ciasto warstwowe trzeba naprawdę zrobić samemu w domu. I kobiety to robią. Czyli jeśli robimy kuign aman na wielką rodzinną imprezę w Bretanii, a takich imprez nie brakuje, bo to jest nadal region katolicki, znaczy tam mieszkają głównie katolicy i komuniści, ja się śmieję zawsze, czyli jest bardzo lewicowy, jeśli chodzi o wybory i tak dalej. Natomiast jest to region katolicki, nadal ludzie uczestniczą w nabożeństwach, chodzą do swoich kościołów, są podzieleni na parafie i żyją tym życiem parafialnym, a to życie parafialne koncentruje się wokół tak zwanych pardon, czyli odpustów. I w ramach tych odpustów właśnie można takie ciasto i całą rodzinę zaprosić, albo sąsiadów i po prostu odpust, czyli dany kościółek w środku lasu, na terenie danej parafii, znajdujący się od 1300 lat na przykład, jest świętego Heweriusza, dlaczego nie, i na Saint-Hervé trzeba tam jechać i zwala się cała okolica, odbyć pardon, zagrają dudy lokalnie, odbędzie się sprzedaż pistoletów na kapiszony oraz świecidełek, bardzo tradycyjnych różnych produktów lokalnych, oraz na cele dobroczynne sprzedaż cydru, sprzedaż masła, sprzedaż owych ciast po kawałku. Wszyscy się cieszą, siedzą, jedzą, czasem są andouillettes na gorąco. I tak to wygląda. Bardzo lubiłam jeździć na te pardony. W każdą niedzielę staraliśmy się być na jakimś, <clears throat> kiedy spędzaliśmy tam swoje wakacje, dlatego że <clears throat> każda z tych miejscowości, każdy z tych kościółków jest naprawdę inny i warto je zobaczyć, zwiedzić i spróbować lokalnego kuign aman, tak jak robią to kobiety tam. Warto znaleźć przepis, warto spróbować zrobić w domu, aczkolwiek lepszy jest właśnie piec chlebowy, gorętszy piec, ewentualnie piec na pizzę do robienia tego, niż zwykły piekarnik. To jest tak jak trochę jak tarte flambée w Alzacji. Nie uzyskujemy tego w piekarnikach. Jest potrzebne trochę ognia dookoła, inaczej ten cukier karmelizuje. No powiem szczerze, że znacznie lepiej to wychodzi z takich pieców, z realnych pieców, a nie z piekarników. To by było dzisiaj chyba na tyle. Ja jestem zafascynowana i historią Bretanii, bardzo skomplikowaną, bardzo trudną czasami, tą męską przyjaźnią francusko-bretońską, bo nie ukrywajmy tego, Bretończycy byli jednymi z najdzielniejszych członków Resistance francuskiego w czasie II wojny światowej. Najdzielniejszych, najliczniejszych. Dali Francji wspaniałych żeglarzy, Jakieś wspaniałe galickie imaginarium przechowali, które jest bardzo ważne jako podłoże tego, co dzisiaj Francja identyfikuje jako się. I dali też wspaniałe potrawy i wspaniały cydr, i wspaniałe masło, którym zachwyca się i które weszło na stałe do tego zestawu kuchni francuskiej praktycznie bez zmian. To znaczy, dobre bretońskie krepy są tak dobre, że tu już się <laughs> nie ma co sublimować. Tu już wszystko jest wspaniale wycyzelowane i zrobione tak, jak powinno być. I trzeba po prostu tylko przyjąć, spróbować, zachwycić się, podziękować i spróbować zrobić samemu. Dziękuję Wam dziś.